Marcin Dzierżanowski, My Company Polska. Moim i Państwa gościem jest pan Radosław Woźniak, prezes Europejskiego Funduszu Leasingowego, w skrócie E F L. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Już po raz dwunasty E F L wziął pod lupę działalność mikro, małych i średnich firm. Powstał z tego bardzo interesujący raport z serii Pod lupą i tym razem przyjrzeliście się temu, jak małe, mikro, małe i średnie firmy, jaki mają stosunek do własności. Czy na przykład sprzęt, maszyny, pojazdy niezbędne do działalności biznesowej wolą posiadać, czy też mogą je po prostu najmować. No właśnie, jaka jest odpowiedź? Co, jaką odpowiedź przynosi raport?
Po pierwsze, Europejski Fundusz Leasingowy wspólnie z międzynarodowymi instytucjami finansowymi, Europejskim Bankiem Inwestycyjnym i Bankiem Rozwoju Rady Europy już w roku dwa tysiące jedenastym rozpoczął program, Europejski Program Modernizacji Polskich Firm. Częścią tego programu są raporty, które produkujemy już, tak jak pan powiedział, od dwunastu lat. W tych raportach skupiamy się przede wszystkim na tym, co jest ważne dla małych, średnich przedsiębiorstw w Polsce, co jest ważne w ich otoczeniu, co pozwala prowadzić biznes, ale również co jest istotne, jeśli chodzi o przyszłość prowadzenia tego biznesu. Teraz jeśli weźmiemy pod uwagę rewolucję przemysłową cztery zero, jeśli uwzględnimy to, co zaczyna wyznaczać ekonomia użytkowania, czyli zmiana sposobu myślenia o tym, w jaki sposób korzystamy ze sprzętu w naszym życiu prywatnym, ale również w życiu biznesowym, to zainteresowanie najmem jako takim i jego przyszłością dla rozwoju małego i średniego biznesu, no, wydaje się być rzeczą, rzeczą naturalną. Przygotowaliśmy więc raport. Raport został przygotowany we współpracy z ICANN i w tym raporcie patrzymy rzeczywiście, jakie jest nastawienie małych i średnich do, do najmu, w jaki sposób postrzegają najem, w jaki sposób różnicują najem w stosunku do, do posiadania.
I jaka jest odpowiedź? Gdyby tak w skrócie spróbować?
Nie ma jednoznacznej odpowiedzi, z tego względu, że większość w tej chwili respondentów w dalszym ciągu jednak woli posiadać niż wynajmować. Wynika to z przeróżnych względów. My badaliśmy pięć branż. Badaliśmy branżę produkcyjną, branżę handlową, branżę budowlaną, branżę transportową i w każdej branży i branżę agro. I w każdej z tych branży można powiedzieć, że, że jest troszkę inne podejście.
Mhm.
Co branża, to, to zupełnie inne podejście do, do wynajmu. Co ciekawe, jeśli chodzi o największe zainteresowanie czy, czy gotowość w tej chwili do, do najmu, to jest to branża agro, w której zdecydowanie największa liczba respondentów mówi, że już w tej chwili korzysta z najmu albo jest gotowa do tego, żeby z tego najmu korzystać. Więc na dzień dzisiejszy no nie ma jednoznacznej odpowiedzi, ale widać wyraźnie, że, że zagadnienie dotyczące najmu czy współkorzystania ze sprzętów jest czymś, co jest już widoczne, zrozumiane i postrzegane przez przedsiębiorców.
Czy nadmierne przywiązanie do własności może być barierą rozwoju przedsiębiorczości?
No to jest bardzo ciekawe pytanie z tego względu, że własność prywatna środków produkcji jest podstawą ekonomii wolnorynkowej.
No właśnie, i mamy to też jakoś w swoim takim D N A polskim
I a w swoim polskim D N A mamy to bardzo głęboko zakorzenione, tak.
zakorzenione. Te wojny, powstania sprawiały, że myśmy tracili własność, więc mamy tak, tak gdzieś we krwi to, że chcemy posiadać.
I ja, ja myślę, że w tym nie ma nic złego, tak, że, że chcemy posiadać, bo tak jak mówię, no rzeczywiście jest to gdzieś jeden z fundamentów tej y, wolnej gospodarki rynkowej. Natomiast myślę, że dzisiaj warto by się zastanowić nad dwiema rzeczami. Co tak naprawdę oznacza posiadać, to znaczy, czy rzeczywiście to musi być y, kupione, zapłacone gotówką i wpisane w mój rejestr majątkowy, czy może wystarczy tylko i wyłącznie sam fakt, że to jest sfinansowane albo że ja z tego korzystam w modelu subskrypcyjnym, bo w tym momencie, na czas, kiedy korzystam z tego, z tego narzędzia, urządzenia, środka produkcji, no on jest mój. Więc ta forma własności też, wydaje mi się, i definicja formy własności też będzie ulegała y, zmianie. A druga rzecz, wydaje mi się, która jest istotna, to warto się zastanowić, które ze środków produkcji, czy które ze składników majątkowych rzeczywiście powinienem posiadać, a z których mogę korzystać.
Mhm. Y, wojna w Ukrainie to jest też taki game changer trochę y, i zastanawiam się, czy ta cała niestabilność, niepewność jutra wpływa w jakiś sposób na nasze przywiązanie do własności w kontekście biznesowym.
Wojna w Ukrainie oczywiście jest niezwykle istotnym elementem. Uwzględniliśmy go również w naszym raporcie, badając naszych respondentów, pytając naszych respondentów o to, w jaki sposób wojna i pandemia wpływa na to, na ile oni będą zainteresowani najmem. I muszę powiedzieć, że tylko dwadzieścia pięć procent respondentów powiedziało, że ta cała sytuacja ma wpływ i w związku z tym rozpatrzą najem, natomiast zdecydowana większość, bo trzy czwarte respondentów mówi, że ta sytuacja nie ma na nich wpływu i oni będą w dalszym ciągu korzystali z, z narzędzi i środków, tak jak to robili do tej pory.
Mhm. A jakie korzyści najem może przynieść firmom?
To również zależy od tego, o jakim typie prowadzonej działalności mówimy. Natomiast to, co jest wspólne w zasadzie dla wszystkich branż, które badaliśmy, to to, że w każdej z branż wszyscy respondenci podkreślają, że najem w sposób pozytywny i to znacząco pozytywny wpłynął na ich wskaźniki finansowe i na ich wyniki finansowe poprzez ograniczenie bądź stabilizację kosztów, czyli to jest wspólne dla wszystkich branż. Natomiast idąc dalej, każda z branż potem już zaczyna korzyści z najmu postrzegać inaczej. I tak na przykład w branży transportowej oczywistą korzyścią z najmu jest to, że kiedy wynajmuję cały zestaw, to znaczy ciągnik, naczepę, do tego być może windę, chłodnię, te wszystkie rzeczy, które są istotne w branży transportowej, to, to cały ten zestaw jest następnie serwisowany przez firmę, która dała mi ten najem. Czyli ja nie muszę poświęcać czasu na to, żeby osobno serwisować ciężarówkę, osobno zajmować się oponami, osobno zajmować się naczepą, tylko ta całość jest jednym zestawem, o który ktoś dba dla mnie. I to jest bardzo ważne, bo to ogranicza jakby czas przestoju tego zestawu. Czyli to jest, to jest niezwykle istotna korzyść. Natomiast to, co jest ciekawe, <clears throat> przynajmniej z mojego punktu widzenia, nad czym ja się zastanawiam, to to, że sprawdzaliśmy również, w jaki sposób najem może być wykorzystywany w robotyzacji w małych i średnich firmach. I jako główna bariera robotyzacji małe i średnie firmy podają w tej chwili wysoki koszt sprzętu. Mówią o tym bardzo otwarcie, nie robotyzujemy się z tego względu, że w dalszym ciągu ten sprzęt jest, jest bardzo drogi.
Mhm.
No i myślę, że tutaj akurat najem jako narzędzie jest jakby oczywistą odpowiedzią na tę sytuację. Nie muszę wydawać dużych środków i inwestować od razu w robota, natomiast mogę przeznaczyć pewną stałą, stałą sumę kosztów i rozpocząć robotyzację mojego przedsiębiorstwa. Także, tak jak mówię, w zależności od branży te korzyści mogą być różne, ale to, co jest wspólne, to jest na pewno oszczędność na poziomie kosztów.
To już wiemy, że najem może się opłacać, a czy polskie firmy są gotowe mentalnie na to? Czy, czy jeszcze wymaga czasu właśnie takie przekonanie biznesu, zwłaszcza tego mikro i małego i średniego do najmu?
Gdyby dwa lata temu, na początku roku dwa tysiące dwudziestego, zapytał mnie pan, czy jesteśmy gotowi do tego, żeby przejść w, w zdalny tryb pracy na masową skalę, odpowiedziałbym, że nie, że nie jesteśmy do tego przygotowani, no bo dwa lata temu nikt o tym nie myślał. Zaczynaliśmy jakieś eksperymenty, ale wszyscy jednak pracowaliśmy w sposób tradycyjny. No dzisiaj jakby praca zdalna, spotkania zdalne stają się swego rodzaju codziennością i wszyscy funkcjonujemy, czyli na, nastąpiło gwałtowne przyspieszenie w ciągu dwóch lat. Powiedziałbym, że dzisiaj większość naszych respondentów mówi, że w dalszym ciągu jednak chce korzystać z tradycyjnej form, formy własności, czyli zakup za swoje środki własne albo tradycyjne finansowanie leasingiem bądź kredytem. Ale to, co jest pozytywne, to, to, to wszyscy respondenci w, w badaniu mówią, że w perspektywie nadchodzących trzech lat będą chcieli wykorzystać najem i że jest to narzędzie, które oni bardzo poważnie rozpatrują. Także dzisiaj powiedziałbym, że jeszcze mamy, mamy dużo do nadrobienia, ale w perspektywie trzech lat na pewno to będzie, to będzie bardzo ważna opcja. I, i,
Czy ważne jest też, w którą stronę idziemy, tak?
no myślę, że idziemy jednak w stronę tej ekonomii użytkowania, w stronę co-sharingu, współdzielenia. Myślę, że bardzo ważne jest również to, że jeśli popatrzymy na, na małe i średnie przedsiębiorstwa w Polsce, to dzisiaj małe i średnie przedsiębiorstwa to tak naprawdę to są cztery generacje.
Mhm.
Bo mówimy o założycielach, którzy tworzyli swoje przedsiębiorstwa jeszcze, jeszcze w czasach P R L u, kiedy nie było internetu, komputerów i w zasadzie nie było leasingu i, i kredytu, czy wszystko trzeba było mieć za gotówkę i kupić. I przechodzimy do pokolenia tego najnowszego, czyli pokolenia nazywanego postmillennialsami, dla których użytkowanie jest czymś naturalnym.
Mhm.
Modele subskrypcyjne to są rzeczy, które funkcjonują naturalnie, więc mówię, ta odpowiedź nie jest jednoznaczna z tego względu, że mamy różne branże, mamy troszkę różną strukturę pokoleniową, ale jeśli, jeśli patrzymy w przyszłość, to moim zdaniem jednoznacznie tak i modele najmowe, subskrypcyjne to będą modele, których znaczenie będzie rosnąć coraz bardziej.
Mhm.
A wszystkich zainteresowanych jeszcze większą liczbą informacji na temat właśnie zagadnienia mieć czy <laughs> być, bo to czasem się te, do tego sprowadza, czyli tego, jak mikro, małe i średnie firmy postrzegają własność versus najem.
Mieć czy być.
Odsyłamy do bardzo interesującego raportu z serii Pod lupą, raportu E F L. A ja bardzo dziękuję mojemu i Państwa gościowi, panu Radosławowi Woźniakowi, prezesowi zarządu E F L. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję.